Kochani, dzisiaj o tym, dlaczego lubimy spotykać się z ludźmi sensownymi, co to znaczy i jak być człowiekiem sensownym, ale to po czołóweczce, za chwilę wracamy. Słuchajcie, chcielibyśmy mieć wielu przyjaciół, chcielibyśmy mieć przyjaciół wśród klientów, chcielibyśmy budować relacje z ludźmi i tak jak bardzo często powtarzam, że ludzie uwielbiają spotykać się z ludźmi dojrzałymi. Stąd rozmawiamy czy mówimy o wdzięczności, bo ona jest takim trochę objawem czy owocem dojrzałości, żeby okazywać wdzięczność. Tak dzisiaj chcę powiedzieć, co to znaczy być człowiekiem sensownym. To znaczy definicji takiej sensowności, człowiek sensu, sensowny. Pewnie każdy może przynieść i złożyć tutaj swoją. Ja jednak chcę powiedzieć o tym, co znaczy być sensownym konkretnie dla mnie osobiście. Zobaczcie, być sensownym to umieć odpowiadać sobie na dwa pytania, które są pytaniami kluczowymi. Ja je nazywam kluczowe, dlatego że one dla każdego życia, życia człowieka są najważniejsze. Trochę tak sobie myślę, czy nie będzie zbyt filozoficznie dzisiaj, ale niektórzy z Was lubią filozoficznie, więc fajnie, jeżeli będę mógł zostawić Wam jakąś, przynajmniej niektórym z Was jakąś wartość. Co to za pytania? Pierwsze pytanie to pytanie, skąd jestem? Jakie jest moje źródło tego, że tutaj na ziemi jestem? I to nie chodzi, pewnie domyślacie się o to, że no tatuś z mamusią, plemnik z jajeczkiem i teraz mamy życie i dobra, jest nowe życie. Tylko w ogóle czyj zamiar spełniam, będąc tutaj na ziemi? Czy jestem kwestią tylko i wyłącznie połączenia się dwóch, że tak jak powiedziałem wcześniej, zamiarów mamy, taty, czy jestem czymś więcej, czymś głębiej? Skąd przychodzę? Dlaczego w ogóle jestem? Jakie jest źródło mojego istnienia? Jakie jest moje dlaczego tutaj na ziemi? I drugie pytanie, czyli pytanie o początek, i drugie pytanie to pytanie o koniec. Jaki będzie mój koniec w sensie, Co potem? Czy jestem człowiekiem, który dzisiaj jest i to jest, przerzuca w wieczność ten moment, kiedy już momentu nie będzie, brak czasu? Czy ja jestem tylko te 40, 50, 70, 80 tutaj na ziemi i koniec? Czyli jaki jest mój koniec? I teraz odpowiadając na te dwa pytania, każdy z nas sobie odpowiada na nie pewnie w zupełnie różny sposób. Pojawia się pomiędzy tymi dwoma pytaniami przestrzeń na to, co ja nazywam życiem, na nasze życie, czyli na przestrzeń na dziś. I teraz te odpowiedzi na te dwa pytania prowokują nas do odnajdywania wartości, które są pomiędzy tym a tym punktem. Czyli ja żyję pewnymi wartościami, które wynikają z tego, skąd jestem i dokąd idę. I one determinują moje życie dzisiaj. Są takimi papierkami lakmusowymi odpowiedzi na te dwa kluczowe pytania. Wartości. A te wartości pokazują mój sens. Czyli codzienne wybory zakorzenione w tym, co jest moją wartością dzisiaj, będzie budowało mój sens, a na zewnątrz przejawia się to w zwykłych, codziennych wyborach, działaniach, tym, co mówimy, jak jesteśmy wiarygodni, jak jesteśmy spójni jako ludzie. Być więc człowiekiem sensownym będzie znaczyło znaleźć odpowiedź na pytanie, skąd jestem, na pytanie, dokąd zmierzam, co dalej ze mną po śmierci, co pomiędzy, jakie wartości więc wybieram i życie zgodne z tymi wartościami. Uwielbiamy ludzi sensownych, tak więc szukajmy sensu. Miejcie piękny dzień.